Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku w hashtag 14 odcinku nagram dla was Brawl Stars i zagram tym oto Squikiem te oto wyzwania. Najpierw piłkę nożną, później napad, potem eliminację i na koniec starcie kwasowe jeziora. Ale zanim to jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam Miniszym Wydupcaja, pozdrawiam Czerwoną Martynkę, pozdrawiam Martynę, pozdrawiam Damiana Cieplyszewa, pozdrawiam Jakuba Nikubę, pozdrawiam Juksa, pozdrawiam Golfa Wulkanowego, pozdrawiam Krystiana Kirschnera 395, pozdrawiam Samka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Monikę Szczepańską, pozdrawiam Gabrysia, pozdrawiam Oliwię Andrzejewską, pozdrawiam Olę Wilk, pozdrawiam Kingę Górską, pozdrawiam Oliwkę, pozdrawiam Sirwena, pozdrawiam Wojtka Olejniczaka, pozdrawiam Robaliniego Live'a, pozdrawiam Cichego i Podłogę M, pozdrawiam Arka Kiepasę, pozdrawiam Hartowanego, pozdrawiam Simona Gosterileja, pozdrawiam Emry Żabka 20, pozdrawiam Kubeku, pozdrawiam Emry Michol 320, pozdrawiam Maksiu 02, pozdrawiam Wiekusie, pozdrawiam Chwadzinkę, pozdrawiam Nitę 228, pozdrawiam Chini.pl, pozdrawiam Poloneza Wulkanowego 395, pozdrawiam Najsa, pozdrawiam Kanika, pozdrawiam MMMMMM, pozdrawiam Maro, pozdrawiam Szeczu, pozdrawiam Bielnika, pozdrawiam Inkleosie, pozdrawiam Zenksa, pozdrawiam Siemolo 69, pozdrawiam Pierzastego, pozdrawiam Alusa Szefa, pozdrawiam Marcina, pozdrawiam Kacpra 83, pozdrawiam Skutie Bobo, pozdrawiam Bochen Powraca, pozdrawiam Nikodema Gwiazdę, pozdrawiam Kamila Rada, pozdrawiam Alanka Szczurka, pozdrawiam Sebastiana Antczaka, pozdrawiam Hubusa 22 i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, a teraz, jak wiecie, tutaj są systemy wygrywaj bitwę, aby zdobywać dropy star oczywiście. Można je zdobywać co każde kilka meczy za wygrane mecze. Ja akurat przetestuję tego zadymiarza, a resztę zadymiarzy przetestuję dopiero w następnym odcinku. Gramy przeciwko Boosterowi, El Primo i rozbójniczce Shelly.
Ale to wygląda się wytłumaczy, to się zarazem jeśli się
Dobrze, El Primo pokonany.
Popatrzył.
Trudno. O wiele ciężej przecież tutaj naprawdę to na sezonie wynik 0,31 razy
Tiebreak.
Nie próbuje czegoś dużego, tylko stara się podciąć piłkę tak naprawdę, wrzucić coś i po prostu się poprawić uderz. No i tutaj mu się to opłaciło. Tym razem przestrzelił.
No piłka tutaj była gwarantowana.
Zobaczcie, jak mój zadymiarz dobrze gra.
Czy wykorzystał to? Ładnie były
Gdzieś nie odebrał takiej.
Nie. No nie.
Traci punkt za darmo.
Trudno, tu przegraliśmy. To szybko lecimy do następnego wyzwania.
Nie powiedziałem, że nigdy się nie zdecydował tak naprawdę.
Zaliczone.
To już 37. tiebreak w sezonie dla
Oczywiście 9. poziom mocy odbieramy.
Tiebreak w zawodowym tenisie Kamila.
A, napad. No to gramy w napadzie. Tam tylko jakiś mecz oglądam w telewizji, ale to nic wielkiego. Gramy przeciwko Busterowi, Gale'owi i Macy. Dobrze. Przynajmniej to trochę coś robimy więcej niż stoimy w miejscu. No, super, i o to chodzi. No ja trochę wybucham, ale nic wielkiego. Zaraz wygramy. Ale Bustera pokonałem. A Griff Macy pokonał 1% i jest, wygraliśmy. Coś niesamowitego. Lecimy dalej.
Dobra, przechodzimy dalej. Teraz może te eliminacje.
To też To też
Zbiór klejnotów nie dziękuję. Eliminacje przechodzimy. Po eliminacjach oczywiście przechodzimy do starcia w trybie duo i pewnie to będzie już wszystko.
2, 4-5. Chyba najlepszy fragment gry w tym meczu Brytyjczyka.
Muszę pokonać tego tutaj.
Parę pełni 17. As Huberta prawdziwej średni mecz, która w tym sezonie 15 pierwszy
Ale zadymiarze też chętnie pokonam. O. Jeden jest załatwiony. Sama załatwiłam. Zobaczcie. Lepiej to zrobić, zanim inni zadymiarze to zrobią. Bo jak inni zadymiarze to zrobią, to to będzie eliminacja przegrana. Te eliminacje wtedy będą przegrane, jak inni zadymiarze to zrobią. Ale przynajmniej Groma pokonałem o 63%. Lepiej to zrobić, zanim ktoś inny to wykona. Lecimy. O, inni go pokonują. No to już po mnie. Wiemy, że tego nie wygram. Przynajmniej mam widowisko.
Piłkę mocno trzymał rakietę, żeby zablokować ją. Przebić po prostu Hubert. Ale zobaczymy ewentualnie teraz zablokował w defensywie.
Ale niestety.
To jest niestety Polacy przemyślał, że pierwszy stroną
Dobra, dobra, tam jest jakiś mecz w telewizji, ale tym się nie przejmujcie. Ważne, że chociaż miałem niezłe widowisko, a resztę to dokończę se później. W parze, oczywiście, że w parze, bo solo to tak trochę słabiej mi idzie. Gramy przeciwko innym zadymiarzom. Wiecie, że w trybie duo można dobierać zadymiarzy do swojego koloru i tak w ogóle jesteśmy tu, gdzie jesteśmy i bronimy dobrego wyniku. Musimy pokonać resztę drużyn, żeby w ogóle wygrać to wszystko. Ośmiobitowiec pokonany przez Pam. Dobrze, Buster.
Akceleracja.
No, nieźle. Dobrze. Dobrze. I ostateczna rozgrywka. Zaraz będzie koniec. Idę za tobą, Buster.
Ciekawą sytuację. Jeżeli będzie to uderzenie Huberta przeserwuje, to weryfikowane będzie
Dobra, dobra, szukamy go. Gdzie się ukryłeś? To będzie premiera. Oczywiście to będzie premiera. Pokonaliśmy Willow. I koniec spotkania. Naprawdę to było coś superowego. Mówię wam. Dwie przegrane i dwie wygrane oczywiście. I patrzcie, jeszcze nawet trzy bitwy wygrałem. Zalicza się to tutaj oczywiście. O, i 10. poziom mocy mam. Mogę wzmocnić z zadymiarzy. O, mój ulubiony Hurkacz, mój ulubiony tenisista wygrał, super. Gratuluję mu. A tak w ogóle resztę zadymiarzy wezmę dopiero i zagram nimi w następnym odcinku. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z Brawl Stars Squikiem, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka.